W dzisiejszym odcinku.
Dwa razy dwa, cztery. <laughs> Gratulacje. Uwaga. Dzień dobry, ledwo się poznaliśmy, już ją zaprowadzam do lasu. Hej, wszystkim z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Dating Simulator, z symulatora randek. Już, już się dobrze zaczyna. Mamy nawet polski język, zaczynamy, klikamy przycisk grać. <laughs> Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w piwnicy, jesteśmy łysi, gazety leżą pod stołem. <laughs> Nie, nie wiem co, co to jest, ale musimy sobie stworzyć przystojnego mężczyznę, którym będziemy. Z- zostawcie to mi. Musimy mieć drip, widzowie. <laughs> Ja się tak źle czuję, mówiąc to. Musimy mieć drip, widzowie. Bierzemy taką koszulę. Czemu mogę mieć tu rękawiczki? Co, jestem zabójcą jakimś? Jeszcze w krótkich spodenkach. Co to są za buty? Co? Co to też są za buty? <laughs> Dobrze mi idzie, prawda? Wszystko jest gotowe, widzowie. Uwaga, proszę bardzo, Sigma. Jesteśmy gotowi wyrywać wszystkie kobiety na świecie. Imię Grzesiu. Przepraszam wszystkich Grzesi. I zaczynamy naszą grę, okej? Wstajemy. Mamy tutaj C J'a. Mam już tego dość, każdy dzień jest taki sam. Od dzisiaj zamierzam dokonać zmian w swoim życiu. Wow! Pozwól mi skorzystać z aplikacji, którą wczoraj zainstalowałem. Dobra, mamy jakiegoś Findera, Tindera. Będziemy szukać kobiety! Opłata rejestracyjna dwadzieścia pięć dolarów. Dobra, nie mam wystarczająco pieniędzy, muszę je zdobyć. Okej, mamy wannę, czyli jesteśmy porządnym mężczyzną. Mamy samochód! Co to jest za chałupa w ogóle? Nie no, jak ja zaproszę tutaj kobietę? Dobra, powiem, że to jest wszystko mój teren. Sam zbudowałem. Kobiety lubią męskich mężczyzn. Wsiadamy do... Czemu jest pchnij? Rozumiem, że on nie działa i będę musiał go popychać, czy, czy jak to jest? Musimy dojechać na miejsce budowy, tam chyba pracujemy. Wow, ale to epicko wygląda! Uruchamiamy silnik. Ja się nie spodziewałem czegoś takiego po tej grze. Czekajcie, bo mamy tutaj sąsiada jakiegoś. Czy, czy mogę go okraść? To, czy, czy to, to jest sklep. Czemu ten sklep ma dziury w ścianach? I czemu on się zawala? Powiemy, że to jest najbogatsza dzielnica, tak? Jedziemy do miasta. Nie wiem, ile mam paliwa. Nie wiem, czy tu jest w ogóle paliwo w tej grze. Ale tu jest fajnie. Zobaczcie, jak ta mapa wygląda dobrze. Chociaż te barierki jakoś tak dziwnie są porozmieszczane. Mamy do pracy trzysta metrów tylko. Już w sumie jesteśmy. Mamy też inne jeżdżące samochody. Ta gra jest już bardziej zaawansowana niż połowa, w które grałem. Dzień, dzień dobry, szefie. <laughs> Czemu szef jest taki wysoki?
Rozmawiamy z szefem. Zadanie jest proste. Wykonaj zadania konstrukcyjne i zdobądź dziesięć dolarów za zlecenie. Zaczynamy pracę. Przed randką musimy popracować. Co, co muszę zrobić? Okej, coś robimy. Nic, nic się w sumie nie dzieje. Już? <laughs> Już zarobiłem dwadzieścia pięć dolarów mam. Czy chcesz rzucić pracę? Nie no, zostajemy w tej pracy. Spędziłem tu trzy sekundy i zarobiłem dziesięć dolarów, czy tam dwadzieścia. Także zapisujemy się na Findera. Zobaczcie, tu są jakieś boosty, osobowość. Ta gra jest bardziej zaawansowana niż myślałem. Dobra, szukamy meczy, przyjęcie, nie wiem o co chodzi. O, czekajcie, czemu już jakaś dziewczyna wybrała? Cześć! Tymczasem Skrimi, spotkajmy się dziś. Ale ja nie chcę, chcę więcej! Ja chcę więcej, chcę wybierać jakoś. Spotkajmy się dziś. <laughs> Teraz, gdybyśmy się trochę poznali, lepiej będzie, jeśli porozmawiamy twarzą w twarz. O kurcze! Co? Już... Już mamy randkę? Nie no, my widzowie! Wow! Będziemy mieć wszystkie dziewczyny w tym mieście. Tylko, tylko nie mogę się pokazywać tym autem, bo będzie źle. Okej, jesteśmy na miejscu. Nie wiem, co to za szopa tu jest. Ja mam ją odebrać stąd. Ter, teraz się wstydzę podejść. Ona, ona nawet na nas nie patrzy. Ona... Dzień dobry, proszę, proszę pani.
Ha, ha, ha.
W końcu przyszedłeś! Czemu ona się tak dziwnie zaśmiała? Czy kazałem ci trochę poczekać? Przyjechałeś za wolno, masz kiepski samochód, nie wygląda zbyt dobrze na twoich ubraniach. <laughs> Czy to naprawdę dla ciebie problem? Zostaniemy odrzuceni na samym początku! Oczekiwania każdego są inne. Osoba, z którą się spotykam, musi mieć trochę pieniędzy. Z tego, co widzę, nie masz. <laughs> Dobra, wiecie co, rezygnujemy. Weź te dwieście dolarów i kup sobie nowe ciuchy. Dziewczyna, dziewczyna z Findera dała nam dwie, dwieście dolarów po prostu. Czy mogę popchnąć na nią samochód? Giń! Ledwo się poznaliśmy, już ją zaprowadzam do lasu. Nie no, lepiej być nie mogło. Może nie mieliśmy randki, ale zarobiliśmy prawie tysiąc złotych. Musimy wybrać, kupić nowe ubrania. Okej, musimy stanąć tu. D- Dlaczego nas odrzuciło? <laughs> Okej, mamy dwieście dolarów, siedemset pięćdziesiąt to kosztuje. Zobaczmy, co jest tutaj. To nie, to też nie, to też nie, wszystko jest brzydkie. Weźmy to, tylko że białe, tylko to nie jest białe zbytnio. Wyglądamy teraz du- dużo lepiej. I teraz znowu, czekajcie, znowu będziemy szukać. Okej, okej, uwaga. Pasujemy. Przychodzę od razu do rzeczy. Przyjedź pilnie pod adres, który ci podałam. Czekam na ciebie. To nasze przeznaczenie. Jaka to prędkość? Porozmawiajmy trochę. Chyba chodzi o to, że co tak szybko. Porozmawiajmy trochę. I idziemy do jakiejś dziewczyny, czyli nie rozumiem sensu tej gry, czyli my będziemy jeździć po dziewczynach i zarabiać pieniądze, czy, czy jak to ma działać? Czy mogę rozjeżdżać ludzi? Bo...
Popycha mnie! Co jeżeli zatrzymam ją w ten sposób na przykład? Przeszła mi przez samochód! Mamy prędkość maksymalną tego samochodu! Czemu ta ciężarówka zniknęła? Nie mam pojęcia. Dojeżdżamy jak najszybciej na naszą randkę. Ona mówiła, że to przeznaczenie, więc na razie nie patrzę, na razie nie patrzę. Zobaczymy zaraz, jaka to dziewczyna. Uwaga! Uwaga! Dzień dobry. Czy, czy, co się stało z jej skórą? Czy ona wygląda, jakby się utopiła? Proszę pani. Nie spodziewałam się, że przyjedziesz. Powiedziałem, że przyjadę, okej? Nie masz innej szansy, okej? Czemu ten polski jest trudniejszy niż angielski? Te tłumaczenia są beznadziejne. Chodźmy coś zjeść, są sprawy, o których... Czy one są... Jezu, to jest przerażające! <laughs> I czemu masz nogi w ziemi? O nie, jedzie B M A, jedzie B M A, dobra, wsiadamy do naszego gruzika i jedziemy do restauracji. Zobaczcie, po prawej mamy dziewczynę, jesteśmy Rizzlerem. Słuchaj, podo- podoba ci się fura, czy czasem tak dziwnie trzęsie, ale, ale z górki jesteśmy najszybsi. Zobacz, tutaj boczkiem, trzeba się troszkę popisać. Dojeżdżamy pod restaurację. Okej. Zapraszam do środka. O, ona biegnie! Ona... Ktoś mi samochód popycha! Dobra, samochód już stoi. Jesteśmy bezpieczni, byś, byś mnie obroniła, prawda? Wchodzimy do resta... Czemu tu jest Snoop Dogg? Czemu tam jest anime dziewczynka? <laughs> Co tu się dzieje w tej grze? Co mi się dzieje z samochodem? No jesteśmy w restauracji. Jest napisane idź do restauracji. Czy mamy usiąść gdzieś? O, tutaj mamy usiąść. <laughs> Co się dzieje z moim autem? Siadamy na miejsce. Zobaczcie, jesteśmy na randce. Zadzwoń do kelnera. Wołamy kelnera. <laughs> On jest kelnerem. Witam, co byś kupił? Czemu oni mówią jak villagerzy z Minecrafta? Dobra, będziemy dżentelmenem. Pozwolimy jej najpierw mówić. Okej, deser chyba zamówiła nam. Dokładnie tak jak chcę. Zamówiłam ostrożnie, ponieważ jestem wegetarianką. Szkoda, że nie zamówiłem. <laughs> Grzesiu. Przejdźmy do zagadnień. Jakie hobby cię interesuje? Okej, hobby kino. <laughs> Nie no, my jesteśmy sportowcem. My jesteśmy sportowcem. Dziewczyny lecą na sport. Nie lubię rzeczy, które męczą ludzi. Chciałabym porozmawiać z tobą o hobby, które mnie interesuje, ale mój entuzjazm zniknął. Co jest? Widzowie, zaraz stracimy randkę. W takim razie opowiedz o sobie. Zwracam uwagę na jego ubrania, samochód, a nawet jego rzeczy w domu. <laughs> Co to znaczy leżę na ziemi? Leżę na ziemi lub mój dom jest muzeum sztuki. Wszystko jest perfekcyjne.
No jest Muzeum Sztuki, bo w sumie to ruina. Okej, zobaczmy. Wcale nie brzmiało to przekonująco. W każdym razie idę, nie spełniasz moich kryteriów. Dokonam płatności, niczego od ciebie nie oczekuję. Weź te pięćdziesiąt dolarów, kup coś do swojej... <laughs> Zostawiła nas! Kolejna dziewczyna! Naprawdę musimy mieć meble w domu, żeby poderwać jakąś dziewczynę. Okej, zobaczmy, co możemy tutaj kupić. Kanapa jest dość istotna, bo nie mamy gdzie spać nawet. Możemy kupić łóżko, ale jest brzydkie, a mamy sto pięćdziesiąt dolarów tylko. A ta kanapa jest wyjątkowo ładna. Daje nam charyzmę cztery, a to nam daje charyzmę jeden. Ale jak kupimy to i to, to nam lepiej wyjdzie, więc kupujemy to oraz to. To się chyba teleportuje do naszego domu, tak mi się wydaje. I jedziemy do naszego domu. Jesteśmy na miejscu. Umyjmy się przy okazji, chociaż wchodząc do takiej wanny będziemy brudniejsi, ale niech będzie. Bierzemy nasze kanapy. Czemu, czemu G to koń? G to wyrzuć po prostu. I idziemy chyba też spać równocześnie. Nie wiem czemu w sumie. Jak widać, że jest dzień, ale niech będzie. Idziemy spać. Chyba tylko na tym mogę spać. I musimy jechać do firmy zarobić sto dolarów. Tutaj można kupić dom za dwieście pięćdziesiąt dolarów. Jest to ruina, ale zobaczcie, mimo wszystko za dwieście pięćdziesiąt dolarów mieć coś takiego to jest naprawdę dobry biznes. I zobaczcie, gdzie my mieszkamy. Przecież to jest świetna okolica. Wbijamy do naszej pracy i zarabiamy pieniądze. Co, co, co? Przepraszam. Co pani robi? Mamy pieniądze i jedziemy na randki, widzowie. Bo teraz mogę odrzucać i przyjmować. Tą panią odrzucimy, tą panią też odrzucimy, tylko musimy też... Co? A były tylko trzy dziewczyny? Kolejny dzień, kolejne dziewczyny. Dobra, bierzemy, bierzemy tą panią, bierzemy tą... <laughs> O Jezu, to było straszne. Okej, i teraz czekamy trzydzieści sekund, żeby zobaczyć, czy one dopasują się z nami. Czekajcie, to jest kasyno. Czekając na randki, pojedziemy też do kasyna, czemu nie? Mamy tu jakąś bogatą restaurację po prawej stronie, a tutaj możemy nowe samochody kupować. Zobaczmy, co my tu mamy. Mamy Lambo, mamy Challengera, mamy Teslę i to... Dobra, te auta nie są drogie. Tesla kosztuje tysiąc dolarów, Dodge kosztuje dwa tysiące sześćset, Lambo kosztuje trzy tysiące pięćset. A my jeździmy czymś takim. Moje fotografie. Ja mogę sobie... Pff, możemy sobie zdjęcie zrobić. Zróbmy sobie z dobrej strony zdjęcie. Z dobrego profilu naszego. O, czekajcie, pasujemy do kogoś, tylko nie ma zdjęcia. Mamy Lunę, dobra. Hej, hej, mam do ciebie pytanie. Dwa... Dwa razy dwa. <laughs> <laughs> O co chodzi? Cztery. Gratulacje. Jesteśmy najlepszym Rizzlerem na świecie. Chciałbym cię bardzo poznać, bo jesteś bardzo mądry. Masz jakiś plan na dziś? Dobra, chciałbym cię poznać, bo jesteś bardzo mądra. Ja też chcę ci zadać pytanie, okej? Czekamy na pytanie. Co? Widzowie, jest problem. Skąd tu się wzięło C w ogóle? Dobra, bierzemy to, niech będzie to. Nie mogę... Co? Odrzuciła nas! Dobra, musimy sobie zrobić profesjonalne zdjęcie przy Lambo. Przy, przy Lambo stańmy. Okej. Widać idealnie Lambo. Robimy zdjęcie, teraz wszystkie dziewczyny na nas polecą. <laughs> Już! Dobra, zobaczcie, Mikasa się zgodziła. Hej, mam do ciebie pytanie. Nie no, znowu dwa plus dwa. dwa razy dwa. O co chodzi? Matema- matematyczny reason. <laughs> Gratulacje. Dobra, masz plan na dziś, niech będzie. Czy masz plan na dziś? Spotkajmy się. Mam, mam nadzieję, że ona nie będzie się tak uśmiechać w realu. Ustawmy sobie to na profilowe. Zobaczcie, jak ona wygląda, to jest straszne. O, ona jest na drugim końcu mapy dosłownie. Jedziemy po nią aż tam. Mam nadzieję, że się opłaca, że podaruje nam jakieś pieniądze, bo jesteśmy biedni. Ale jest na obecną chwilę dobrze. Mamy dużo pieniędzy, mamy dużo energii. Nie, nie myliśmy się, co prawda, ale może tego nie poczuję. Jedziemy, czterysta metrów zostało. A co, cóż za przypadek, B M K leży w rowie. Podjeżdżamy. Ło, jaki ona ma dom! Jaka ona jest bogata! Ty, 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 tylko te ręce mnie trochę niepokoją. Czy ona będzie się tak uśmiechać? Nie, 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 nie. Nie. <laughs> Cześć! Witam, okej. Nie spodziewałam się, że przyjdziesz. Ciebie też się nie spodziewałem. Kazałam ci tu przyjść, oczywiście, że tu będę. Dobra, gdzie chcesz iść? Niech ona sobie wybierze. Ja jestem w stanie zapłacić za wszystko. Chcę iść do baru i napić się drinka. Okej? Dziwna trochę randka, ale niech będzie. Wyobraźcie sobie, że idziecie nocą przez las. Prze- przez ten las na przykład. Odwracacie się i, i was goni coś takiego. Nie, nie przejmuj się, czasem nie odpala. Okej, odpalił, odpalił, jest dobrze. Mamy jechać do baru. Czy to jest ten bar tutaj? Ona nam każe jechać do najdroższej restauracji, ale dobra. Może sto czterdzieści dolarów nam starczy na tą jedną randkę. Podjeżdżamy do tej luksusowej restauracji. Zapraszam. Okej, okej. Wygląda to naprawdę dobrze. Jezu, ja zbiedniałem od samego wejścia do środka. Dobra, siadamy. Pff, Dobra, Skrimi, uśmiechaj się, będzie dobrze, będzie dobrze. Rozmawiamy. Co pijesz? Ona wygląda trochę starzej niż na zdjęciu. To nie ma znaczenia, co? Czyli bierzemy najtańsze. Bierzemy piwa. Jakie są dzisiaj pozycje planet? Dlaczego to takie ważne? Ponieważ cechy znaków są określone przez ich położenie. O co, o co chodzi?
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
Ona jest zodiakarą! Dobra, udawajmy, że to nas interesuje. Władcą każdego znaku jest słońce. Opowiedz mi o swoich hobby. Nie no, znowu sport, muzyka. Dobra, sport, niech będzie sport. Co myślisz o tenisie? Bardzo kocham. I no, to tłumaczenie jest koszmarne. To bardzo fajna impreza. Zobaczcie jeszcze na tego gościa. On wygląda, jakby miał kogoś zabić, chociaż, chociaż mamy trochę bardziej creepy panią przed sobą. Może kiedyś zagramy razem. Zniszczę cię. Do, wolę powiedzieć jasne, zgadzamy się. Pójdziemy teraz do domu. Nie, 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 nie. Zdecyduj się, zdecyduj się. Proszę tylko nie do domu, tylko nie do domu. Chodźmy do parku rozrywki. Zabawmy się. Muszę zapłacić pięćdziesiąt dolarów. Idziemy do parku, parku rozrywki. A czekajcie, to chodzi o kasyno. A czyli ta budka to te kasyno, co nas tutaj dziewczyna rzuciła. To jest najbardziej podejrzane kasyno, jakie widziałem, nie? Z najbardziej podejrzaną dziewczyną. <laughs> Dobra, stawiamy wszystkie swoje pieniądze. O nie, to jest blackjack. Okej, mamy piętnaście, to jest już, to jest już ciężkie do wygrania. Hitujemy, zobaczmy, wygraliśmy. Musimy to wygrać, wygraliśmy, wygraliśmy sto osiemdziesiąt dolarów. Dobra, dalej. Stawiamy znowu wszystko, aż przegramy. Nie no, znowu to jest ryzykowne, znowu to jest ryzykowne, proszę. Słuchaj, bo jest problem. Jesteśmy spłukani. A czyli kasyno nie było parkiem rozrywki. Znaczy wiem, że kasyno to nie jest park rozrywki, ale zaznaczyło mi te kasyno. Czyli ja po prostu straciłem pieniądze przez to, że myślałem, że mamy tutaj iść. Widzowie, jesteśmy w tym parku. Zobaczcie, jaki on jest wielki, jest przeogromny. Tylko problem jest taki, że gra mi się zbugowała i nie mogę nic zrobić już dosłownie. Gdzie, gdzie ona... Gdzie ona biegnie? <laughs> Co się stało? Więc musieliśmy pójść spać, nie mamy już tej randki. Musimy poszukać nowy, nowych randek. Tą panią tym razem odpuścimy sobie. W następnym odcinku kupimy jakieś nowe auto. Możliwe, że nawet Lambo. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, to piszcie w komentarzach. Jest mega dziwna, ale jest też mega fajna. Także to w sumie wszystko. Ja was żegnam. Pa, pa.